Lamine Diaby-Fadiga przenosi się z Jagiellonii Białystok do Rakowa Częstochowa. Francuski napastnik podpisał z medalikami trzyletni kontrakt z opcją przedłużenia o kolejne 2 lata. Jakim piłkarzem jest Lamine Diaby-Fadiga? Czy Jagiellonia robi dobrze, pozbywając się 24-latka? A także dlaczego Lamine Diaby-Fadiga kompletnie nie pasuje do gry Rakowa Częstochowa? Między innymi o tym opowiem w dzisiejszym materiale, więc serdecznie zapraszam do oglądania. 42 mecze, 3 gole, 1 asysta i ponad 1200 minut spędzonych na murawie. Oto miniony sezon w wykonaniu Lamine'a Diaby'ego-Fadigi. Przyznajcie, nie są to dobre liczby, tym bardziej jak na napastnika. Tym bardziej biorąc pod uwagę to, jak wiele meczów w minionym sezonie miała do rozegrania Jagiellonia Białystok. Bo to nie jest tak, że Lamine Diaby-Fadiga szansy nie dostał, że nie otrzymał wystarczająco wiele szans, aby pokazać swoje umiejętności. Nie, nie, nie. Lamine Diaby-Fadiga otrzymał bardzo wiele minut. Lamine Diaby-Fadiga, powiem to, w pewnych momentach tego minionego sezonu mógł nawet jak równy z równym rywalizować o miejsce w składzie z Afimico Pululu, ale kompletnie tych szans nie wykorzystał. No i teraz wylądował w Rakowie Częstochowa, czyli teoretycznie pnie się w górę tabeli Ekstraklasy. Jagiellonia zakończyła sezon na miejscu trzecim, a Raków jako wicelider. Myślę, że absolutnie nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw u Lamine'a Diaby'ego-Fadigi, kiedy to ten 24-letni napastnik debiutował w Jagiellonii Białystok. Miało to miejsce oczywiście w pierwszym meczu sezonu, w pierwszej kolejce Ekstraklasy, kiedy to Jagiellonia Białystok podejmowała Puszczę Niepołomice. I w tym meczu Lamine Diaby-Fadiga zameldował się na boisku na około 10 minut i zdołał zdobyć bramkę. Nie dość, że zdołał zdobyć bramkę, to jeszcze jaką. Ominął kilku piłkarzy Puszczy, władował tę piłkę ostatecznie do siatki. No trzeba przyznać, że chyba nie mógł lepiej przywitać się z Jagiellonią Białystok, a także z jej kibicami, niż zrobił to właśnie wówczas w tej pierwszej kolejce Ekstraklasy. Ale to, co wtedy pokazał Lamine Diaby-Fadiga, czyli dribbling i wykończenie, to jest coś, co później absolutnie pogrzebało jego przygodę w Białymstoku. Teraz posłużę się tym, co na temat Lamine'a Diaby'ego-Fadigi powiedział Artur Płatek, czyli nie do końca dyrektor sportowy w Rakowie, dokładniej sam klub nazywa jego funkcję doradca zarządu do spraw sportowych. Posłuchajcie. Lamine to zawodnik, który pasuje do naszego DNA. Ma bardzo duży potencjał, którego nie pokazał jeszcze w pełni w barwach Jagiellonii. Wierzymy, że trener Marek Papszun go wydobędzie i z każdym tygodniem w Rakowie Lamine będzie coraz lepszy. Na boisku widzimy go na pozycji numer 10, ale to wszechstronny zawodnik z wieloma atutami, które prezentuje na boisku.
Jeżeli faktycznie Raków ma na Lamine'a Diaby'ego-Fadigę jakiś indywidualny, nowy, inny niż w Jagiellonii plan, to to jest jedyna szansa, żeby ten transfer wypalił. Bo szczerze mówiąc, Lamine'a Diaby'ego-Fadigi w roli dziewiątki w Rakowie nie widzę kompletnie. To wydaje mi się, żeby nie miało po prostu jakichkolwiek szans na powodzenie. Lamine Diaby-Fadiga to po pierwsze nie jest raczej zawodnik, który lubi, tak mówiąc wprost, zapieprzać w pressingu. To jest raczej piłkarz, który lubi się czasem ociągać na boisku. W Jagiellonii bardzo rzadko podchodził do wysokiego pressingu, miał niewiele tych skoków pressingowych. Generalnie był piłkarzem, no, który miał łatkę takiego zawodnika dosyć leniwego na boisku. Po drugie, Lamine Diaby-Fadiga to absolutnie nie jest finisher, to absolutnie nie jest koleś od wykończenia. To jest koleś, który przede wszystkim potrafi coś stworzyć. Nie zawsze, bo ten dribbling, czy też ogólnie kreacja, podania, często u niego te umiejętności, te cechy szwankują. Natomiast właśnie dribbling, bo to jest chyba kluczowe, tym bardziej jeżeli Lamine Diaby-Fadiga ma grać na pozycji numer 10. Powiem tak. No Lamine Diaby-Fadiga najlepiej dryblującym piłkarzem w poprzednim sezonie Ekstraklasy to raczej nie był, a był piłkarzem, który mam wrażenie dryblingu używał najczęściej w swojej grze. To znaczy Lamine Diaby-Fadiga bardzo wiele miał tych prób dryblingu, ale niewiele z tych dryblingów miał udanych. I to jest coś, co no nie napawa optymizmem, patrząc na to, że w Rakowie ma być dziesiątką. Chociaż i tak optymizmem nie napawa to, że zapewne trener Papszun zacznie z Laminem Diabym Fadigą w roli rezerwowego. Wątpię, że trener Papszun postawi nagle na francuskiego napastnika bądź dziesiątkę, bądź ofensywnego pomocnika w podstawowym składzie. Wiemy, jak to jest z trenerem Papszunem. Jeżeli nawet sam trener Adrian Siemieniec wolał się za każdym razem trzymać, oczywiście w miarę możliwości, Afimico Pululu w podstawowym składzie zamiast Lamine'a Diaby'ego-Fadigi, no to u trenera Papszuna będzie miał Francuz jeszcze trudniej. Jeżeli chodzi o to, o co mi chodzi z jego wykończeniem, no przecież strzelił te 3 bramki, wszystkie w minionym sezonie, w Ekstraklasie. No to posłuchajcie. Lamine Diaby-Fadiga w Ekstraklasie miał w poprzednim sezonie XG, czyli statystykę przewidywanych bramek, na poziomie 5,38, co daje trzeci najwyższy wynik w Jagiellonii Białystok, z czego Darko Czurlinow, który jest jako drugi w tej klasyfikacji, ma tylko o 1 setną większe XG. Tymczasem Lamine Diaby-Fadiga nie był nawet trzecim najlepszym strzelcem Jagiellonii, nie był nawet czwartym, nie był nawet piątym, nie był nawet szóstym, nie był nawet siódmym, no tutaj można wymieniać, zdobył 3 bramki, tyle samo co Nene, który z Jagiellonią Białystok pożegnał się jeszcze w zimowym okienku transferowym. Miał tyle samo bramek co Norbert Wojtuszek, który do Jagiellonii trafił w tym zimowym okienku transferowym. Tyle samo bramek co Hansen.
No i lekko mówiąc, no nie powalało to wykończenie Lamine'a Diaby'ego-Fadigi, szczególnie w tej końcówce sezonu, kiedy pojawiał się na boisku, kiedy Jagiellonia często musiała gonić wynik, no to akurat 24-latek nie domagał, nie dowoził tych trafień. I to myślę, że było takim największym kamyczkiem do ogródka, największą bolączką Lamine'a Diaby'ego-Fadigi w Jagiellonii. To, że on naprawdę niewiele dawał. On miał wiele szans, także w podstawowym składzie, których nie wykorzystał. On miał wiele szans z ławki, kiedy Afimico Pululu grał słabo, kiedy Adrian Siemieniec to zauważał, kiedy wprowadzał go na boisko, zapewne pełni wiary, że Lamine Diaby-Fadiga odwróci losy meczu, że coś pokaże, że coś da. No i rozczarowywał się regularnie trener Adrian Siemieniec na Laminie Diabym Fadidze, bo to nie był napastnik, który był cokolwiek w stanie dać Jagiellonii Białystok. Być może jako dziesiątka w Rakowie sobie poradzi, ale śmiem wątpić. Liczby Lamine'a Diaby'ego-Fadigi mówią same za siebie. To znaczy, jeżeli chodzi o te dryblingi, w minionym sezonie Ekstraklasy Lamine Diaby-Fadiga podjął 28 prób dryblingu. I co? I tylko 11 z nich udanych. Rozumiecie to? Mniej niż połowa. Ale to nawet nie chodzi, że mniej niż połowa. 11 razy Lamine Diaby-Fadiga, podobno świetnie wyszkolony technicznie, podobno niezwykle skuteczny, przedryblował rywala. Bardzo mierny wynik. No ale dobra, dryblingi dryblingami, pojedynki w powietrzu. No bo przecież Lamine Diaby-Fadiga to jakiś najniższy piłkarz nie jest. Mierzy 188 cm, więc czegoś w powietrzu można od niego oczekiwać. 57 pojedynków powietrznych w tym poprzednim sezonie Ekstraklasy i co? I 27 zaledwie udanych. Po raz kolejny mniej niż połowa i po raz kolejny dosyć mierny wynik. I tu jest największy problem tego pierwszego sezonu, na razie jedynego sezonu Lamine'a Diaby'ego-Fadigi w Jagiellonii Białystok i w Ekstraklasie, że jego nie ma jak obronić. Gdyby Lamine Diaby-Fadiga, nie wiem, dołożył jeszcze w końcówce sezonu nawet te dwie, może trzy bramki, kiedy Jagiellonii te bramki były naprawdę potrzebne, bo walczyła nadal, no, swego czasu o najwyższe cele, a potrzebowała także zastępstwa, godnego zastępstwa dla Afimico Pululu, który był zmęczony tym tempem sezonu, tymi trudami całego intensywnego sezonu. No ale nie, Lamine Diaby-Fadiga nie dołożył tych dwóch, trzech bramek i nie ma go przez to w jakikolwiek sposób obronić. Lamine Diaby-Fadiga momentami, no, zrównywał się poziomem z Afimico Pululu, ale nie ze względu na to, że był tak fantastyczny, a to po prostu Afimico Pululu zaliczał coraz gorsze występy, a Lamine Diaby-Fadiga, gdyby zasłużył sobie na choćby troszeczkę więcej zaufania u trenera Adriana Siemieńca, no to zapewne dostawałby nawet więcej szans nie tylko z ławki, nie tylko więcej minut z ławki rezerwowych, ale także więcej szans w podstawowym składzie, bo Afimico Pululu momentami naprawdę rozczarowywał. Afimico Pululu momentami grał na naprawdę niskim, tym bardziej jak na siebie, poziomie. Ale Lamine Diaby-Fadiga Na to zaufanie po prostu nie zasłużył. Też sama mowa ciała Lamine'a Diaby'ego-Fadigi, no nie wskazywała na to, że jest to piłkarz, którego można polubić, bo to był piłkarz często wkurzony, zirytowany, ale też piłkarz, po którym było widać, że z każdym zagraniem, z każdym meczem tracił swoją pewność siebie, tracił ten taki dryk do dryblingu, do podejmowania szybko decyzji. Było widać, że Lamine Diaby-Fadiga, co też jest ważne w kontekście transferu do Rakowa, potrzebuje takiej odbudowy mentalnej, bo w Jagiellonii ten mental w pewnym momencie, mam wrażenie, jak stracił, no to już go nie odzyskał. Więc to jest także ważne, żeby Lamine Diaby-Fadiga zyskał w Rakowie na nowo tę pewność siebie, ten dryk do dryblingu, tę chęć po prostu gry, bo w Jagiellonii ją, mam wrażenie, zatracił, już nawet nie wchodząc w te wszelkie pozaboiskowe ekscesy, bo to, że Lamine Diaby-Fadiga lubił sobie troszeczkę depnąć gazu w terenie zabudowanym, to już chyba wszyscy wiedzą, no ale nie będę w to wchodził, bo nie ma, myślę, sensu. Lamine Diaby-Fadiga trafia do Rakowa i dziwne jest także to, że Raków tak bardzo mu ufa, no bo jednak trzyletni kontrakt, opcja przedłużenia kontraktu o kolejne 2 lata, no to taki piłkarz to musi być chyba jakieś ogromne wzmocnienie. Aż dziwi mnie to, że Raków postawił na piłkarza może nie skompromitowanego w Ekstraklasie, ale jednak piłkarza, który w tej lidze sobie nie poradził, zamiast poszukać kogokolwiek z zagranicy. Przecież nawet gdyby do Rakowa trafił taki Lamine Diaby-Fadiga, tylko że z innej ligi, to nikt by o tym tak nie mówił. Nawet ja, bo nie oglądałbym meczów tego zawodnika, mógłbym go oceniać tylko na podstawie opinii, na podstawie jego liczb, czy jego po prostu transfermarkta, tak mówiąc wprost. No a Lamine Diaby-Fadiga to jest piłkarz, który nie poradził sobie w Ekstraklasie i sprawia także jedną dosyć bolesną, mam wrażenie, dla Rakowa stratę. Ponieważ nie można zapominać o tym, że ten transfer to część pewnej wymiany. Wymiany częstochowsko-białostockiej, wymiany na linii Raków-Jagiellonia. Do Jagiellonii zawitał Dawid Drachal, a teraz ta wymiana dopełniła się ze względu na transfer Lamine'a Diaby'ego-Fadigi. Beneficjentem tej wymiany zdecydowanie jest Jagiellonia. Bo choć do Dawida Drachala można mieć wiele zarzutów, można powiedzieć, że to także nie jest jakiś dobry transfer, że to także nie jest wzmocnienie na poziom Jagiellonii, który chce prezentować właśnie drużyna trenera Siemieńca. O tyle jeszcze Dawid Drachal jest piłkarzem, który ma faktycznie coś do zaoferowania. Może pokaże się z lepszej strony. Jest na to na pewno większa szansa niż na to, że Lamine Diaby-Fadiga nagle odpali w Ekstraklasie i zacznie być kluczowym piłkarzem Rakowa. Poza tym sam potencjał Dawida Drachala jest znacznie większy, nie tylko boiskowy, ale też sprzedażowy, bo Drachal jest oczywiście dużo młodszy od Diaby'ego Fadigi. No a Lamine Diaby-Fadiga to piłkarz już 24-letni, podpisujący bardzo długi kontrakt. Powiem szczerze, widzę nawet taki scenariusz, że w Rakowie on się zasiedzi po prostu na tym kontrakcie, nawet praktycznie nie grając. Naprawdę widzę taką opcję.
Bo myślę, że sam Lamine Diaby-Fadiga nie spodziewał się, że dostanie tak długi kontrakt od tak, bądź co bądź, dobrego, na papierze przynajmniej, zespołu. Z perspektywy Rakowa ten transfer jest po prostu, moim zdaniem, niedorzeczny i dziwny. Naprawdę dziwny jest ten transfer. Że Raków nie poszukał kogoś nowego, że Raków nie sprowadził piłkarza nowego dla Ekstraklasy. Dziwne. Naprawdę dziwne. No i sam Lamine Diaby-Fadiga to piłkarz, który naprawdę zaskoczy mnie, jeżeli pokaże się z dobrej strony w Rakowie. Co sądzisz na temat tego transferu? Daj oczywiście znać w komentarzu, subskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!